Sponsorem filmu jest firma Optimal, dostawca urządzeń fiskalnych.
10 marca w pasażu handlowym Grand przy ulicy Głębokiej pojawiło się wiele kobiet. To tutaj dowiedzą się, jak dbać o własną sylwetkę, jak pięknie ufarbować włosy, w co się ubrać tej wiosny. Będą mogły porozmawiać z ekspertem, kilku rad udzieli fryzjer, wizażystka. To tutaj dzisiaj zakróluje kobieca sylwetka.
Jest to pierwsze spotkanie. No, co nas tak pociągnęło do tego, żeby zareklamować też pasaż, żeby pokazać, że mamy tutaj fajne sklepy, fajny produkt do sprzedania, usługi przy okazji otwarcia nowego sklepu.
Przy okazji otwarcia nowego sklepu.
A co dzisiaj zobaczymy? Zobaczymy dzisiaj pokaz kolekcję wiosenną mody włoskiej. Zobaczymy dzisiaj koloryzację, stylistykę, to już pani zapewne opowie, jak to będzie przedstawione. Oraz no, Fabryka Nastroju przedstawi nam aranżację stołu wiosennego, jakie będą trendy na Wielkanoc w aranżacji no, domu, no, takiego klimatu domowego, świątecznego, tak.
I świątecznego stołu, dokładnie.
Przyjść tutaj mogła każda pani, czy były jakieś wybrane, zaproszenia były kierowane? Jak wyglądało?
Absolutnie było to zaproszenie kierowane do wszystkich. No, główną uwagę skupiliśmy na paniach, ale oczywiście mile widziani są również panowie, panie młode, panie starsze. Zupełnie nie było naszym celem przeprowadzania jakiejkolwiek selekcji. Jesteśmy otwarci na każdego klienta i wszystkich klientów bardzo mile widzimy.
Ale panowie mody nie będą przedstawiali?
Panowie niestety mody nie będą przedstawiali, ponieważ w naszym sklepie dominuje moda dla kobiet, w związku z czym dla panów niestety nie mielibyśmy czego przedstawiać <laughs> też.
Panowie mogą żałować w takim razie. Aranżacja stołu. Jaka będzie ta wiosenna aranżacja?
Tam głównie chcielibyśmy przedstawić dekoracje wiosenne, czyli nie tylko aranżację stołu, ale wszystkie dodatki, kompozycje wiosenne, które umilą świąteczny nastrój taki wiosenny. Dużo, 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 dużo świeżych kwiatów, dużo, dużo koloru.
Czyli będzie wiosennie, jednym słowem.
Jednym słowem wiosennie.
Mhm. A w ubraniach kolorystyka też będzie wiosenna już?
W kolekcji tutaj będzie przedstawiać moda włoska. My zajmujemy się fryzurami i oprawą, makijażem, przygotowaniem modelek. Także myślę, że klientki tutaj same ocenią, czy nam wyszło i jak nam wyszło.
Natomiast jak najbardziej w wiosennych tendencjach, czyli i fryzury, i koloryzacja, i makijaż, wszystko na wiosnę.
Na początku chcielibyśmy przywitać wszystkie zgromadzone panie, rozpocząć tak oficjalnie, później będzie pokaz mody włoskiej. Będą trzy wyjścia, dobrze mówię, Bożenko? Trzy wyjścia.
Tak, trzy wyjścia i też będzie prezentacja fryzur, koloryzacji, jaka dominuje na wiosnę.
Dokładnie, będzie ten pokaz mody połączony z prezentacją przy okazji makijażu i koloryzacji. Później będzie czas wolny i w tym czasie wolnym zaprosimy panie na poszczególne tam pokazanie zabiegów. To może pani Iwonka?
Takie na indywidualne konsultacje. Będzie można skorzystać z porad fryzjera, zrobić sobie badanie włosów mikrokamerą, zobaczyć, co się dzieje w gabinecie kosmetycznym, jak przygotować szybki makijaż, odwiedzić sklep z modą włoską i tutaj zapoznać się właśnie z dekoracją wiosennego stołu.
Dla portalu Śląska Cieszyńskiego Barbara Stelmach-Kubaszczyk i Patryk Kłoda.